Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Jak się macie? Oczywiście ten odcinek znowu zaczynam, witając nowych akolitów, jest ich trzech i są to Ask, Łukasz Duda oraz Kratos sześćdziesiąt siedem dwieście osiemdziesiąt siedem. Dzięki serdeczne. Pamiętacie, jak nieco nabijałem się z tego Quadruple A od Ubisoftu, którym to tytułem dumnie Yves Guillemot ogłosił Skull and Bones? <laughs> No można by przypuszczać, że tak wielki, kosztowny i jakościowy tytuł będzie trzymał cenę. Wszak musi się zwrócić, prawda? Cóż, nie minęły nawet trzy tygodnie. Nie, nie miesiące. Tygodnie od premiery i cena gry z siedemdziesięciu dolarów spadła już do czterdziestu pięciu dolarów. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich, którzy kupili Skull and Bones na premierę. Ubisoft najwyraźniej pod przykrywką marketingu mimo wszystko dobrze zna wartość swoich produkcji, bo wszak przecież niedawno po premierze Avatar Frontiers of Pandora, już dwanaście dni po wydaniu gry, ta doczekała się ponad czterdziestoprocentowego upustu ceny. Ubisoft dumnie prze ścieżką przetartą przez pionierskiego pod tym względem Fallout siedemdziesiąt sześć od Bethesdy. Zabawne wydaje się zatem, że tydzień temu Ubisoft chwalił się sukcesem gry, zaangażowaniem graczy, no ale wyników sprzedaży jakoś tak nie podawało, no bo wiecie, no co wy. Trust me, bro. Złośliwi mówią, że Ubisoft się chwali dlatego, że spodziewali się pięćdziesięciu graczy, a jest sześćdziesięciu. A tak nieco z przymrużeniem oka, bo oficjalnych statystyk faktycznie nie mamy, grę zasmakowało rzekomo osiemset pięćdziesiąt tysięcy graczy. Należy jednak pamiętać, że stan ten dotyczy również tych, którzy ogrywali darmowy okres próbny. Dla porównania bezpośredni, a zarazem starszy konkurent Skull and Bones, czyli Sea of Thieves, który wszak po premierze też miał masę problemów i brakowało mu, jakby nie patrzeć, kontentu i wyzwania, w tym samym okresie od premiery nabił ponad dwa miliony graczy. No ale no, fakt faktem, cena była inna, a i gry tej nikt nie określał mianem quadruple A. Swoją drogą co do tego poczwórnego A, to też wielu z was pisało mi w komentarzach tam trzy tygodnie temu, czy kiedy to było, że ej, ale ten tytuł to się nadaje wtedy, kiedy jest odpowiedni budżet, bla bla bla, więc technicznie rzecz biorąc, mydlący oczy Yves miał rację. Otóż odpowiadam, chociaż nikt nie musi się ze mną zgadzać. Po pierwsze, Skull and Bones kosztowało dwieście milionów dolarów. Dużo. I niedużo. Raz, że gra powstawała osiem lat.
Same pensje za ten okres to już potężna część tego budżetu. Poza tym, no kto jak nie Ubisoft odpowiada za uwalony proces deweloperski. Skull and Bones było wielokrotnie restartowane, robione od zera pod przywództwem innych osób. Zdarzało się też, że gra bywała skreślana, ale tak całkowicie i znowu pisana od nowa. To było raz za razem. A wszak tamtym osobom, które do tej pory robiły Skull and Bones, te, te poprzednie wersje, no trzeba było też zapłacić. Nie ma co się dziwić, że Skull and Bones nagle kosztowało dwieście milionów dolarów. To tak jakbym ja w tej chwili założył studio, jakieś takie dupne, tworzył grę malutką, no typu wczesnego indie, co to jedna osoba mogła to zrobić w parę dni, ale co godzinę wrzucałbym milion dolarów do pieca i nagle dzięki temu no miałbym prawo uważać swoją grę za quadruple A. No nie nazywajmy braku zdolności zarządzania projektem czymś tak dumnym jak poczwórne A, drodzy gracze. Weryfikujmy deweloperów, a nie im przyklaskujmy. Bo tak to sobie każdą marketingową ściemę damy wcisnąć i jeszcze będziemy jej bronić. Sprawdźmy teraz, ile kosztowała produkcja innych gier, tak dla porównania i bez kosztów marketingu. Po pokazaniu każdego z tych tytułów dam wam trzy sekundy, żebyście sami spróbowali odgadnąć, jaki był budżet każdej gry. The Last of Us dwa. dwieście dwadzieścia milionów. Horizon Forbidden West. dwieście dwanaście milionów. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. sto siedemdziesiąt cztery miliony dolarów. Battlefield cztery. sto milionów dolarów. I można sobie mieć o tych grach zdanie, jakie się chce, no ale nikt w przypadku tych tytułów nie zająknął się nawet na temat quadruple A. Poza Ubisoftem. No i wcześniej jeszcze było te nieszczęsne The Callisto Protocol, którego produkcja rzekomo kosztowała sto sześćdziesiąt milionów. No ale chyba nawet sami twórcy nie do końca wiedzą, na co to poszło. Chyba na owocowe czwartki, bo poza grafiką to znowu tam za wiele nie ma. Wiecie, co jeszcze kosztowało tyle, co Skull and Bones pod kątem samych kosztów produkcji? Red Dead Redemption dwa. I teraz weźcie te dwieście milionów dolarów
There we go. Hello? You better find your own path. That's the way it goes. Just what's your problem?
I porównajcie do tych dwustu milionów dolarów.
So for Skull and Bones, the game, this is the ship boarding combat in Skull and Bones. This is the first quadruple A game. Did Bethesda make this game? Wait, what? Wait, no way.
Myślę, że nic nie podsumowuje lepiej dzisiejszego Modern Gaming niż ten sam klip, tylko troszeczkę później od Asmongolda, w której to ogląda prezentację rozgrywki gry sprzed jedenastu lat od tej samej firmy. Mamy tutaj przykład tego samego, z czym mieliśmy do czynienia z Suicide Squad i Batmanem.
And so this is from a game eleven years ago, Black Flag. Jesus. How did this happen?
I jakbyście zapomnieli, to wam przypominam, kurwa, że to są najlepsze czasy w gamingu i najlepsze gry ever. Tu nie chodzi o to, żeby wydawać dużo, ale żeby wydawać mądrze. Tak więc, jeśli ktoś chce bronić Skull and Bones jako tytułu Quadruple A, bo Ubisoft nie potrafi w pieniądze, nie ma problemu. Ja jednak uważam, że wraz z budżetem powinien iść również stan gry. I jeśli trzeba, to polegnę na tym wzgórzu sam. A póki co, to wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!